Elo, elo, witam was na kanale M K P L. Dzisiaj gramy sobie w Bloons Tower Defense Battle znowu. Yy, no i co no? Dzisiaj no oczywiście jak zawsze was tym już zanudzam chyba. Stawcie łapkę w górę. Och, subika z dzwoneczkiem, to będzie więcej takich filmów. Kurde, nie mam spina, bo kurde kręciłem rano i jeszcze nie mam. Ym, no i dobra, no i dzisiaj sobie gramy, fajnie, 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 fajnie. Yy, śmieszki śmieszkami, he, he, he. Dobra. <laughs> Nie, nie chcę tej mapy, ona jest taka... Ej? Hmm. No takie, no... Bo... Takie... No jejku, kurde, minigun na telefon jest średni. Tak shooter. Jak tak, no to tak, no. <laughs> Rozumiecie. Okej. Ja myślę, że bardzo będę inwestować w statki. W końcu postawiłem dwa proste. Ym, nie dobra, no. Sorki za szumy, o ile jakiekolwiek były. Ym. I tutaj kolejny statek. I dobra. On sobie zaupgrade'ował na to. To jest bardzo dobre. Okej. Okay. Ale do rzeczy. Yy... Kurde, chyba niepotrzebnie tyle łudzi, ło, łudzi, łodzi dałem. Ech. No, niepotrzebnie. Niepotrzebnie mogłem dać jakieś dwie, no ale no dobra, już, już jakoś sobie dam radę, nie? Hmm. Dawać pięćset pięćdziesiąt hajsu. Ciach, jeszcze tutaj. Och. Hmm. Wiecie co? Zróbmy tak, bo niepotrzebnie mówię, niepotrzebnie dałem tego aż tak dużo. Yy, no i dwa statki mi zdecydowanie starczą.
Eee, dawać mi Destroyera. Kurde, na pewno mi dadzą Destroyera, jak ja ciągle balony puszczam. No tak, kurde. Ale please, dajcie mi to. No, no, ach, pff, dobra, mam to. No i teraz jakaś by się farma przydała. Jakąś farmę bym sobie chętnie postawił. Um. Kurde, miałem zbierać na farmę, kupiłem statek. No. Perfekto. No. <laughs> Okej, on śmiesznie sobie... <laughs> Kamo balony. Kamo balony to jego słabość. Haha. No dobra, to jak w takim razie, no to... Ale jestem zły. Psa minigana se postawił. Au. Au. Hm. On bardzo idzie na ilość. Tak, teraz to zauważyłem. Na którą iść? I na którą iść, widzowie? Na ogień czy na... Hmm. Chyba na tego Blade'a, nie? No, na Blade'a. Przecież ogniowy też jest dobry. Hmm. No mówię, bardzo idzie na ilość. Bo postawię sobie pięć wieżyczek i daje radę. Ale jak szybko zeszło do tej osiemnastej rundy. Pięć minut minęło. Yy, jak sekunda.
Okej, okej, okej. Już. Już jest bezpiecznie. No, powiedzmy, że tego się obawiałem. Stalowe balony to jest moja słabość. A jego kamo. Czyż nie, no mamy Igana, dobra, dobra, okej, okej, okej. Nie musicie się na mnie drzeć już, dobra. Aha, to super mocnie... O nie! Nie robi się tak. O nie, wysłał kamę stalowe balony. O nie, to jest najgorzej. Nie, nie robi się tak. <laughs> Nie róbcie tak. Nie, to jest złe. To jest po prostu złe, nie? Tak się nie robi, jak to? Dobra, już mamy ogniowego. Ale nie, naprawdę, stalowe balony to jest... Nie wiem, może inaczej. Mam z nimi przej... No. O, no, no, no. A Boże. A, okej, dobra, wybroniłem się jakoś. Hmm, może nie. Może tak. Wiecie, co to zostaw tak postawię tutaj? Się nie dowiecie, albo się dowiecie wkrótce. No już się dowiedzieliście. To było proste, panie Amerino. To było... Te, te, nie, nie, te, te, no. Tak, shooter. On strzela tak. To jest zgodny strzelec. Tak, to jest na pewno tłumaczenie tego. No na, tak. Dobra. Eee, pff. Chłopie, co tu się odwaliło, nie? Hmm. Tak, zielone balony mu puszczam. To great idea. Tylko przychody sobie lekko zwiększyć.
Hmm. Aha, on to jakby mu balony przychodzą. Okej, jakby ja nie mam pytań. Dziwno, bo on nie leci sobie w to. Tego kręciołka. O nie, Rainbow Rush. Hmm. On ma super małpkę. On ma super małpkę. Ej, czy to było najgłupsze zagranie, jakie tylko mogłem zrobić? Czy to było to? Widzowie, help me. On to przegrał. I co jest? Przecież mu przeszły balony. What the hell? No, your opponent has disconnect waiting for their response. Dobra, dobra, tam nie pierdziel się to. On prawdopodobnie wyszedł, bo zobaczył, że już nie ma szans. Czyż ja bym na jego miejscu się nie poddał? Albo nie wiem, ma internet. Taki jak ja. Chociaż dzisiaj jestem w mieście i internet jest good, a ja sobie w tym czasie wyk. Ach, no wygrałem, wygrałem. Gottago. Otta, oktagon. Chyba to. To jest skrót od oktagonu. Nie chcę żadnego live'a, kur... To master, o jakieś ananasy, fajnie. Pewnie będzie grał samolotem. Ech, taki żarcik. Skipnij to. A, nie skipnie tego. Ech, ech. Stop! Kurde, ja bym właśnie chciał w tym bonusie kobrę trafić, ale nie mogę zawsze. Czyż nie, raz trafiłem, ale... Gościu, daj ready. Aha. Okej. No i była reklama. A gościu, kurde, przykro zrobiło. Nie. Nie. Wszystko tylko nie ta mapa.
Co to jest w ogóle? Co to jest za mapa? Ja pierwszy raz na oczy widzę. E. Nie, wszystko tylko nie ta mapa. No, ta jest spoko. I coś dobra, no. A minigana czemu nie wzięło, bo on jest strasznie niewygodny na telefon. Mm, no i też go tak średnio lubię. A skąd oni idą? Chyba stąd, nie? Tak. Eee, czy on coś będzie... Dobra. Okej. To ja już wiem. On będzie sobie leciał na farmę. Ja właściwie nie wiem, czy była u mnie taka gierka, że ja gram bez farmy. Mm. Mm. Hmm. Hmm, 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 hmm. Hmm. Hmm, hmm. Sobie tak hmm, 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 hem robię, żeby, żeby tak było, że niby o czymś myślę, że rozkminiam, że coś tam, ale tak naprawdę nic nie wiem. Ogólnie jak gracie w Bloons Tower Defense Battles na telefon, a chcecie szybko balony wypuszczać, to wystarczy, że trzymacie palcem. O, ja na przykład teraz nie naciskam, tylko trzymam palcem i, i to mi tak automatycznie jakby wysyła. O, i on ma lekkie problemy. Duże. No. Ogólnie ja to nagrywam, no jak widzicie, dwunasta pięćdziesiąt pięć i mam o trzynastej dziesięć przyrodę. To wy możecie napisać, jaką macie kolejną lekcję. To wam serduszko przypnę. Chyba warto, nie? Hmm, hmm, hmm. Hmm. O, EcoBoost też ma. Też ma EcoBoosta. Szanuję tego użytkownika. Szacuneczkiem. Hem. Hem. Zielone balony do ataku albo żółte.
Nie białe, może. Nie, dobra, żółtem powysyłam. Dajcie mi czterysta do zarabiania. Dobra, dziękuję bardzo. Jezus Maria, chłopie, to nie Amerinio. Ty sobie rady nie dajesz, a ja jedną ninją daję radę. Co jest kurna, on ma maga na piorunki, ma małpkę na triple dartsy. Ja mam tylko ninja na double shurikeny i ja... i on nie daje rady, a ja z samą ninją daję radę, nie? Nice. Nice, nice. Ogólnie łapkę w górę zostaw, jak się film spodoba, nie? Ach, ale od was te lajki żebrze, nie? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Ła, ale dużo banansów. Okej, lecimy z tym helikopterem. Wysłał mi kamo stalowe balony. No. Widać, to nie jest żaden noob. To jest, no mówię, jak mówiłem jakąś minutę, dwie temu, szanuję tego użytkownika. Ale helikopter to masz podlecieć do tego balona, a nie się z nim bawić w ciuciu babkę. Ja pier... E. Dlaczego ten helikopter nie podleci i nie zniszczy tego? Nie, nie, kurde, nie. Jezu. Ach, e, e, e. Dobra, dwa i pół. Cały Boże, jaka jest runda? siedemnasta, ja pierdzielę. Czy mi się Rainbow Rusha opłaca robić? Oto jest pytanie. Czy mi się opłaca robić Rainbow Rusha? Tak się zastanawiam. Dobra, lecimy, dur. A maga ognia se zrobił. God damn. Co za... A pogryźmy go tymi balonami, bo czemu nie? Może mu takiego wyslimy. Wyslimy. Przejęzyczyłem się. Przejęzyczyłem się, kurczę, tak to się wymawia. Hmm.
Ja już chyba wiem, co trzeba zrobić. No niestety, no. Musiałem, no. Musiałem, no. Nie, nie było innej opcji, szczerze mówiąc. Mama gów. On mi też wysłał Moaba. On mi też to wysłał. I tak. Teraz pytanie jest takie. Czer on mi dwa czerwone puścił? Dwa, ale że dwa i, i co? O, mój łeb, jak to? Wygrałem, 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 ja nie mogę, ależ kurde. Ja mówię se mąka S, a tu dobra S. Y, wygraliśmy.
Przygrzać ci zupę?
Y, a jaką?
No mama ci przywiezła.
Jaką zupę?
Nie wiem jaką.
Nie wiem, ma sprawy.
Przygrzeję ci.
Jak będzie ogórkowa, to...